Dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, dzisiaj jest pierwszego czerwca, to jest poniedziałek, to jest właśnie początek nowego miesiąca, nowego tygodnia, nowy dzień się dzisiaj zaczyna. Jak to się miałby inny zaczynać, skoro dzisiaj jest ten, który właśnie jest. Nie mam pojęcia w ogóle, o co mi chodzi. Chodzi o to, że właśnie zaczynamy kolejne wstawaki. Mówiąc krótko, zapraszam. Moi drodzy, moi mili, witam was bardzo serdecznie tego poranka i mam nadzieję, że spróbujemy zrobić dobry start do tego dnia i też dobry start do tego tygodnia, po to, żeby nam się dobre i fantastyczne i święte i potrzebne rzeczy działy. Kochani, na dzisiaj cytat. Pani się nazywa Diane Ackerman, to jest taka pisarka amerykańska. Cytat bardzo, myślę, dzisiaj adekwatny do dnia, który dzisiaj jest, chociaż nie będzie tak się wydawało na początku. Posłuchajcie. Nie chcę pod koniec życia stwierdzić, że przeżyłam tylko jego długość. Chcę przeżyć też pełną jego szerokość. Moi drodzy, o co chodzi w tym cytacie? O co chodzi w tym zdaniu? Myślę, że to jest w ogóle bardzo potrzebne człowiekowi zdanie, które ma go wytrącać z takiego naturalnego rytmu, w który się wprowadziliśmy. Mianowicie jakiego? Że my bardzo często jakby robimy wszystko, co się tylko da, żeby życie było jak najdłuższe. Zobaczcie, jak bardzo nas boli, kiedy ktoś odchodzi zbyt wcześnie, tak, kiedy w młodości albo w jakimś takim wieku w pełni sił umiera, a nawet kiedy ktoś jest już poważnie tam w podeszłym wieku, to i tak chcemy to przedłużać jak najdłużej. Nawet kiedy ktoś odchodzi, kiedy ma osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt lat, to sobie mówimy, no ale mógłby jeszcze trochę pożyć i tak dalej. I traktujemy, moi drodzy, sukces w życiu w ten sposób, że długie życie to jest, że tak powiem, życie pełne sukcesu. Otóż uwaga, kochani, ten cytat mówi coś innego. Nie chodzi o to, jak długo będziesz żył. Chodzi o to, jak szeroko będziesz żył, czyli jak wypełnisz każdy ten moment, który masz. Czyli nie tylko tak, ale również tak. Kochani, yy, można żyć naprawdę krótko, a wypełnić życie w szerokości jego na maksa, także, że tak powiem, nie potrzeba więcej lat. Kochani, można żyć bardzo długo, można przeżyć i sto dwadzieścia lat i absolutnie nic w życiu nie zrobić, nie doświadczyć, nie, jakby nie zmienić nic w ogóle w świecie, co byłoby warte uwagi, co byłoby czymś wartościowym, dobrym i tak dalej. Kochani, dlaczego o tym mówię? Dzisiaj jest Dzień Dziecka i na początku sobie pomyślałem, no, że jakiś by się taki przydał cytat taki właśnie taki o dzieciństwie, o tym, że w każdym z nas jest dziecko i tak dalej, i tak dalej. Yy, ale potem sobie pomyślałem, kiedy ten cytat znalazłem, że tak naprawdę to jest trochę o tym, bo zobaczcie, Dzieci mają takie coś, że one oczywiście czasem też myślą o przyszłości, nie? Czasem szczególnie kiedy czegoś pragną, albo coś tam się obieca, że to będzie kiedyś, no to też tam marzą o tym, żeby to się wydarzyło, ale generalnie mają taką tendencję, żeby się zagnieździć w rzeczywistości. Dziecko jak się bawi, to się bawi i nie chce skończyć się bawić. Dziecko nie myśli, że się jutro znowu będzie bawiło, tylko dzisiaj się bawi. Dziecko kiedy czegoś szuka, to właśnie teraz tego szuka i nic innego go nie zadowoli, oprócz tego, czego on właśnie chce i pragnie. Dzieci mają taką zdolność, tak powiem, szerokiego bycia, czyli nie długiego, nie w perspektywie daleko, ale tutaj chcą jak najwięcej zagarnąć z rzeczywistości. I kochani, tak naprawdę myślę, takiego dzieciństwa nam potrzeba. Czyli nie dzieciństwa na zasadzie niedojrzałości, zachowań, które donikąd nie prowadzą i są jakoś, nie wiem, niedojrzałe, tylko potrzebujemy dzieciństwa, które jest wypełnianiem, maksymalnym wypełnianiem na szerokość naszego życia, żeby ono było pełne, takie właśnie ubite, takie wypełnione wszelkim sensem i wszelką wartością, miłością, dobrem, pięknem, świętością i tak dalej. Kochani, pomyślcie o tym, czy wy się na tą pułapkę przypadkiem nie dajecie złapać, tak? Że no właśnie, byleby tylko, jak to sobie mówimy w życzeniach, byle tylko zdrowie było i żebyśmy długo żyli. A po co? A po co? Kochani, człowiek, który żyje pełnią, zazwyczaj jest gotowy na to, żeby odejść z tego świata w każdej chwili. Człowiek, który żyje naprawdę, jest gotowy natychmiast to wszystko zostawić. Już nie czeka na coś, co będzie. My dlatego często chcemy długo, bo ciągle nie mamy tego, czego chcemy. No właśnie. No to może by tak wreszcie zacząć żyć nie tyle długo, co szeroko. Moi drodzy, moi mili, to by było na tyle w tym naszym dzisiejszym poniedziałkowym, pierwszoczerwcowym yy, i pierwszotygodniowym spotkaniu. Zapraszam oczywiście na jutro, no bo jak żeby, jak żeby i nie. Na dzisiaj to już, to już tyle. Bardzo was ściskam, bardzo was błogosławię, bardzo was pozdrawiam i życzę wam najlepszego, najszerszego możliwego dnia dzisiaj. Miejcie się proszę najlepiej na świecie. Z Bogiem. Pa!